Myślicie, że tylko psy potrafią być świetnymi sportowcami? Pozwólcie, że przedstawię wam niezwykłą zawodniczkę, która wywróciła ten stereotyp do góry nogami. Poznajcie świnkę, która udowodniła, że świnie to jedne z najmądrzejszych stworzeń na naszej planecie. Ta wyjątkowa zawodniczka nie tylko nauczyła się kopać piłkę, ona naprawdę potrafi grać w futbol i nie mówię tu o przypadkowym trącaniu piłki ryjem. Nasza bohaterka reaguje na gwizdek, prowadzi piłkę do celu i, uwaga, wraca na swoją pozycję. Podczas eksperymentu naukowego pokazała umiejętności, które zawstydziłyby niejednego czworonożnego sportowca. Naukowcy przecierali oczy ze zdumienia, a ona? Cóż, wyglądała na przeszczęśliwą. A po każdym udanym treningu czeka na nią zasłużona nagroda, soczysta marchewka albo chrupiące jabłko. Bo wiecie co? Prawdziwy sportowiec, niezależnie od gatunku, zasługuje na małe co nieco po ciężkiej pracy. Jeśli spodobała wam się ta niezwykła historia, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał po więcej fascynujących opowieści ze świata zwierząt.